Bo mam nadzieję, że w końcu to do Ciebie dotrze, że w końcu zrozumiesz to, po co ja o tym mówię. Cześć wszystkim, z tej strony Bartek, Puhacz przez samo H, puhacz szczerze, nic się nie zmienia. Witam Ciebie serdecznie. Dzisiaj powiem Ci, odpowiem w sumie na pytania, które pojawiały się w moim życiu ostatnio często. Czyli bardzo często ludzie, których znam, pytają mnie, jak ty robisz, że masz tyle energii, jak te nawyki zbudowałeś, jak tam, jak tam, jak tam, jak tam. I dzisiaj trochę o tym Ci powiem. Nie będę mówił o nawykach, bo o tym na kanale mówiłem już dużo, zwłaszcza że jeden z ostatnich filmów też o nich był. A powiem Ci o czymś, co jest trochę ważniejsze. Natomiast zanim do tego przejdziemy, no to taka moja też rozkmina, no że ludzie często widzą to, co się budowało latami, bo ja nad tą moją postawą pracowałem trzy, cztery, może dłużej, może więcej lat i w końcu udało mi się zbudować na takim poziomie, gdzie rzeczywiście te efekty, wyniki są, myślę, że ponadprzeciętne. Natomiast to była długa, ciężka droga i tak nie było od razu, że wszystko fajnie się układało, tylko ja musiałem chcieć się zmienić. Ale wiedziałem po co, czyli te moje po co było silniejsze od tego, że mi się nie chce. Oczywiście, czasami mi się nie chciało, czasami wybierałem drogę na skróty, ale staram się tak nie robić. Dzisiaj powiem Ci o tym trochę więcej. Kilka lat temu zaplanowałem sobie, że zbuduję siebie, czyli zaplanuję sobie, kim chcę być, co chcę mieć, na co się nie będę godził. I kiedy już to zrobiłem, to teraz w tym roku dowiedziałem się, że tak robią wielcy ludzie, nie wiem, przekroju Muhammeda Aliego, Conora McGregora, czyli ludzie, którzy osiągnęli jakieś niesamowite rezultaty, że oni najpierw planowali, kim chcą być, potem wykonywali kroki, które ich do tego przybliżą. I kiedy oni to robili? Nie raz na tydzień, tylko robili to codziennie, codziennie, tylko dzisiaj, codziennie, codziennie, tylko dzisiaj, codziennie. I, i robili to każdego dnia i zbudowali sobie odpowiednią postawę, bo podstawą jest postawa. Czyli dzisiaj sobie trochę o tym pogadamy, o postawie. No i ja kiedyś pamiętam moim osobom w moim zespole mówiłem, że nastawienie jest kluczowe, nastawienie jest bardzo ważne. Teraz już to zmieniłem. Mówię o postawie, a nie o nastawieniu, bo nastawienie jest chwilowe, krótkie, sytuacyjne, a postawa to jest coś, co budujesz na dłuższy okres czasu. Postawę budujesz na całe życie. I teraz, żeby <laughs> zbudować dobrą postawę, postawę na całe życie, taką jaką chcesz mieć, no to musisz do końca życia już nad tym pracować. No i nie wiem, czy to jest dla Ciebie ok, czy nie. Dla mnie jak najbardziej to jest ok, bo nie wyobrażam sobie tego, żeby codziennie nie wzmacniać siebie i nie pracować nad sobą, bo czułbym, że się zwijam, że się kurczę. No i tak naprawdę możesz mieć dwie postawy. Możesz być albo właścicielem, albo możesz być ofiarą.
Nie wiem, którą drogę ty wybierasz, ja jestem właścicielem. Nawet to się zafirmowało. Nie powiedziałem, że chcę być, tylko że jestem, bo wiem, że tak robię i każdego dnia do tego też dążę. Czyli właściciele chcą wygrywać, ofiary chcą nie przegrać. Właściciel działa tu i teraz, czyli nie czeka do jutra, nie czeka aż coś tam, tylko robi teraz, od razu. Oczywiście, jeżeli ma na to czas, nie jeżeli ma listę zadań zaplanowanych i wie, że nie będzie w stanie zrobić czegoś, no bo zrobi coś, co nie? E, natomiast ofiary robią tak, że pomimo tego, że nie mają dzisiaj nic do zrobienia, poczekałem do jutra, nic się nie stanie, może do poniedziałku, może od nowego miesiąca, albo może od stycznia. <laughs> Właściciel koncentruje się na tym, że ma wybór, czyli to on jest odpowiedzialny za swoje życie. Ofiara myśli, że sterują nią inne osoby i że nie ma wpływu na swoje życie, czyli akceptuje to wszystko, jakie jest, czyli godzi się na tą przeciętność, coś, czego ja osobiście nienawidzę, bo sądzę, że jak wybierasz przeciętność, to szczęśliwy do końca nie jesteś. No a po co ją wybierać, skoro można jej nie wybrać? Oczywiście ja wiem, że tak robi większość, jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa, ale zastanów się, czy chcesz być jak oni, czy chcesz być tym smutnym człowieczkiem, ciągle narzekającym na wszystko dookoła, czy bardziej chcesz kreować swoją rzeczywistość i samemu być odpowiedzialnym za to, co osiągniesz. No i żeby zbudować odpowiednią postawę, musisz wykonywać powtórzenia każdego dnia, każdego dnia, każdego dnia. I po co to robić? No po to, żeby się wytrenować i małymi krokami dojść do tego, kim chcesz się stać. Czyli ważna rzecz. Zaczynasz od tego, żeby zdefiniować sobie, kim chcesz być, a potem do tego dążysz małymi krokami, codziennie, każdego dnia, każdego dnia. Bo chodzi o to, żeby nie iść na łatwiznę, no bo jeżeli chcesz mieć powtarzalne wyniki, które zbudują tobie super życie, to musisz też coś dać od siebie. Wiadomo, są przypadki, gdzie ktoś osiągnie jakiś, nie wiem, sukces i zrobi to szybko, natomiast śmiem twierdzić, że tak szybko jest w stanie go stracić, bo nie wybudował sobie odpowiedniego podejścia, odpowiedniej głowy i tak dalej. Więc każdego dnia musisz pracować nad tym, żeby być lepszym i budować sobie tę postawę. Szukać ciągle trudniejszej, bardziej niewygodnej drogi. Dlaczego? Bo jak jest niewygodnie, to się rozwijasz. Wiem, że to jest powtarzane do znudzenia przez wszystkie osoby związane z rozwojem osobistym i pewnie już trochę masz tego dość. Natomiast nie wiem, czy to zaobserwowałeś, ale musi być niewygodnie, musi być trudno, musisz mieć lekki strach przed tym, co robisz i wtedy się rozwijasz dzięki temu. Więc Musisz działać codziennie i robić niewygodne rzeczy. Idąc dalej, przy okazji budować dobre nawyki. Coś, o czym ja mówiłem cały czas praktycznie na tym kanale, bo mówię o tym cały czas, bo mam nadzieję, że w końcu to do Ciebie dotrze, że w końcu zrozumiesz to, po co ja o tym mówię. Nie po to, żeby zrobić kolejny film o nawykach, tylko po to, żeby Ci to odświeżyć, może inaczej do tego podejść, może coś tam, może coś tam. Czyli sądzę, że jak zbudujesz dobre nawyki, no to będzie Ci zupełnie łatwiej pracować nad postawą, postawą, która jest niezbędna do tego, żeby zbudować to, kim chcesz być, a nie kim inni chcą, żebyś był. No i jak będziesz już budować te nawyki, to wyrób sobie takie nawyki też jak codzienne wychodzenie ze strefy komfortu, po to, żeby było trudno, żeby było niewygodnie. Wyrób sobie nawyk niezgadzania się na wszystko i niezgadzania się z każdym. Wyrób sobie nawyk niegodzenia się na przeciętność i wyrób sobie nawyk codziennych powtórzeń, codziennego hartowania swojego ciała fizycznego i psychicznego po to, żeby budować postawę. Czyli reasumując, dojdź do tego, kim chcesz się stać, czyli zapisz sobie, na co się godzisz, na co się nie chcesz godzić, jakie cechy charakteru chcesz mieć, jakie pieniądze chcesz zarabiać, jaką chcesz mieć przyszłość i tak dalej. Zapisz to sobie, a potem to stwórz. Jak to stworzyć? No to zadaj sobie pytania, jak to stworzyć? No i podziel to sobie na mikroelementy, których będą tysiące i rób to codziennie, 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 ale tylko zawsze i tylko każdego dnia, jak to mówi Rafał Mazur. Więc będzie to ciężka, długa droga, praca nad sobą, ale efekty są świetne. Efekty są takie, że ja jak już odpowiednią postawę sobie zbudowałem, to już innej nie chcę, bo jej po prostu nie akceptuję. I nawet jak zdarzy mi się jakiś taki jeden dzień, że zapomnę swoich, znaczy może nie zapomnę, ale nie mam czasu na to, żeby zająć się moimi dobrymi nawykami, to czuję się z tym po prostu źle, bo wiem, że jeżeli tej postawy nie będę budował, to mogę wrócić do tego miejsca, do którego nie chcę wrócić, bo kiedyś już tam byłem i mi się tam nie podobało. Więc os-, następny film będzie o motywacji. Powiem Ci, jak ja do tematu podchodzę, jak ja się motywuję. E, myślę, że warto być, bo powiem Ci coś, czego być może jeszcze w ogóle nigdy nie słyszałaś, więc wpadnij za tydzień, może dwa i przygotuję dla Ciebie ten film. Książka, którą ostatnio przeczytałem, to książka Jacka Walkiewicza, Rozmyślnik. Ja ją dostałem w prezencie. Taka książka pokazująca, jak pan Jacek rozkminia różne rzeczy, jak on do nich podchodzi, jak podchodzi do życia. Fajna, żeby się zainspirować. Nie wszyscy, nie ze wszystkim się tutaj zgadzam, ale to dobrze, bo doszedłem już do takiego takiego stanu, że nie wszystko mi się podoba i potrafię o tym mówić. Jacka Walkiewicza może znać między innymi z wystąpienia na TEDzie, który jest na YouTubie. Jak nie widziałeś, to sobie wpisz pełna moc możliwości albo coś takiego. Wpisz Jacek Walkiewicz i na pewno będzie. Jest to jedno z najbardziej znanych jego wystąpień, które ma kilka milionów odsłon, a ta książka jest napisana trochę na podstawie tego wystąpienia, czyli rozwinął to, co tam mówił. No, dobra, więc tyle ode mnie. Napisz proszę w komentarzu, czy Ty już swoją postawę budujesz, czy jeszcze jej nie masz, ale chcesz ją zbudować. Ale jak chcesz ją zbudować, to nie wiem, na co Ty czekasz, bo życie Ci ucieka, a z każdym dniem możesz już ją budować, zacząć dzisiaj. Nie czekaj do jutra, pamiętaj, tak robią ofiary, więc weź od razu coś do pisania i sobie zapisz, kim chcesz być i co chcesz mieć w życiu i co musisz zrobić, jaką cenę musisz ponieść, żeby tam dojść. Także co, miłego dnia Tobie życzę, do zobaczenia, cześć.